Diaksy. Nie no, kurczę. Zginąłem, a miałem diaksy. To ile Kaczyński przyjdzie na twojego live'a?
No nie wiem. Czekamy na Kaczyńskiego.
O, weź napisz.
Ty no, 4 osoby mnie atakuje. Po wylewie wszyscy są.
Nie atakuje.
Ktoś szotował mojego live'a, to by takie coś... Takie dziwne głosy, nie? Wypatrzył 100%.
No nie no, tak! No, a idę po nie, no. Jestem blisko.
No, nie wygląda to za dobrze, tak mi się wydaje.
Zobaczę.
No, tak średnio bym powiedział. Czekaj, ale gówno nie zrobiłem. Filtry, usuń ten filtr. Usuń na pewno. Dodaj.
Jezu, ja zginę zaraz.
Kolor, okej.
Znowu.
Nie, czarny, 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 własny kolor. Wybierz kolor. Okay.
Jezus Maria. A ja wiesz, gdzie mam w piątek treningi?
No wiem. Nie mów, nie mów, wiem.
Na
No, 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 blur będzie.
Dra...